W środę trzynastego września przez kilka godzin na stadionie Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego w Pruszkowie królowała niepodzielnie lekkoatletyka oraz, a może przede wszystkim, ponad dwieście pięćdziesiąt uczennic i uczniów z klas cztery sześć reprezentujących pruszkowskie szkoły podstawowe i gościnnie Szkoła Podstawowa z gminy Stare Babice, uczestniczących w wydarzeniach sportowych pod nazwą Z podwórka na bieżnię.
W Pruszkowie jesteśmy po raz pierwszy, jeździmy po całej Polsce. Myślę, że nie po raz ostatni, bo jak się okazało, tutaj w Pruszkowie zainteresowanie tą akcją jest bardzo duże. Dzieci przyszło na stadion sporo, ale też co najważniejsze są tacy, którzy na stadionie są po raz pierwszy. I to jest właśnie cel tej akcji, żeby zachęcić tych, którzy jeszcze styczności ze sportem nie mieli w ogóle. Podawanie, że tak powiem, lekkiej atletyki w formie zabaw pozwala dzieciom na, jakby zapomnieć o tym, że rywalizacja jest najważniejsza, że sport to również zabawa. Staramy się to łączyć, staramy się to pokazywać, dlatego u nas nie tylko dzieci rywalizują, ale również mają te chwile czasu na to, żeby po prostu zwy-, zwyczajnie na sportowo się pobawić. Będziemy mieli biegi z mistrzem, będziemy mieli sprawdziany na sto metrów, zatem wszystko to, co w lekkiej atletyce jest najpiękniejsze.
Przepiękna pogoda i fenomenalny duet Sebastian Chmara, Paweł Januszewski, specjalista w biegu na czterysta metrów przez płotki, olimpijczyk, uczestnik Mistrzostw Świata oraz mistrz i wielokrotny medalista Mistrzostw Europy, stworzyli niezapomnianą atmosferę imprezy, której Międzyszkolny Ośrodek Sportu był jednym z patronów oraz, co jest godnym podkreślenia, jako jednostka organizacyjna powiatu pruszkowskiego, udostępniła bezpłatnie na czas trwania tej szczególnej imprezy obiekty sportowe.